Witam serdecznie w moim materiale, nieco krótszym niż zazwyczaj, tym razem poświęconym niezwykłym walorom przyrodniczym i turystycznym Biebrzańskiego Parku Narodowego, jak zawsze w ujęciach z lotu drona. Ze względu na obostrzenia przepisów obszar lotu drona celowo jest ograniczony do granic Parku Narodowego, w tym przecinającej go gminnej drogi publicznej z Wólki Piasecznej do Goniądza. Mimo to uważam, że to wystarczy, aby wyrobić sobie ogólny pogląd na temat jego niewątpliwych atutów, co postaram się również wyrazić w moich komentarzach. To kolejny zakątek Polski niedoceniany i zasługujący zdecydowanie na szerokie promowanie i wsparcie. Tętniącej życiem dzikiej przyrodzie sprzyja niewielka ilość turystów na szlakach, choć oczywiście zasługuje na dużą większą popularność. Jednocześnie nie chciałbym, aby te piękne obszary spotkał taki los, jak ostatnio obserwuję w mediach w doniesieniach o sfekalizowanych i zakorkowanych tatrzańskich szlakach. Wtedy już nie byłoby mowy o doświadczeniu takiego cudownego uroku tego miejsca, polegającego również na odpoczynku od codziennego zgiełku i nacierających hord ludzi niczym zombie ze wszystkich kierunków. Tutaj odnotowałem nawet niewielki ruch pojazdów, kiedy czasami współdzieliłem jezdnię na codziennych około 40-kilometrowych pętlach, co w dzisiejszych czasach jest już bezcenne dla rowerzysty. Taka długość spokojnych tras o płaskim profilu wysokościowym z licznymi przystankami z atrakcjami jest moim zdaniem optymalna.
Na koniec mojego materiału, celowo, symbolicznie, na pożegnanie, będą bliskie ujęcia kilku przypadkowo napotkanych ptaków. Nieco wcześniej pozwolę sobie krótko pokazać ciekawy przytulny hotelik, będący w dogodnym położeniu, w bliskim otoczeniu przyrody Parku Narodowego, na obrzeżach wsi Wólki Piasecznej. Miałem przyjemność być tam gościem w czasie kilkudniowego pobytu pod znakiem wycieczek rowerowych. Muszę przyznać, że byłem zachwycony możliwościami, jakie oferuje ten park w kontekście tego rodzaju aktywności. Ten film stanowi też jakby uzupełnienie wcześniejszych materiałów, opublikowanych na moim kanale, dotyczących innych rzek Podlasia i Mazowsza. Tytułowa rzeka, podobnie jak Bug, znajduje ujście w Narwi, ale około 200 km dalej w kierunku górnego biegu. Filmowana okolica znajduje się około 50 km od ujścia Biebrzy i wypada mniej więcej w połowie długości tej rzeki i jednocześnie obszaru Parku Narodowego. Można odnotować pewne podobieństwa krajobrazów w prezentowanych ujęciach panoramicznych silnie meandrującej rzeki. Jednak najbardziej zachwycają bezkresne równiny, z łąkami, torfowiskami, bagnami, na których zamontowano kładki dla pieszego ruchu turystycznego, gdzie ta rzeka czasem potrafi bardzo szeroko zalewać okolice. Nie brakuje też dzikich dużych kompleksów leśnych, które przypominały mi Puszczę Białowieską i również pozwalały na ich przecięcie komfortową drogą rowerową, szczególnie na szlaku Czerwone Bagno z miejscowości Grzędy. Bliskość rzeki, niemalże na wyciągnięcie ręki, szczególnie długo można smakować na szlaku rowerowym z miejscowości Dolistowo do śluzy Dębowo kanału Augustowskiego. Mnóstwo atrakcji, w tym cudownych widoków z licznych wież widokowych, można doświadczyć z tak zwanej Carskiej Drogi na przestrzeni ponad 30 km od twierdzy Osowiec do Strękowej Góry.
Warto wozić ze sobą dla tak zwanego świętego spokoju zabezpieczenia w celu przypięcia roweru przy pieszych fragmentach szlaków, czyli głównie na wejściach na kładki na bagnach. Nad ranem lub wieczorem jest szansa spotkać jednego z około 400 łosi, a już na pewno można zaobserwować wspaniałe powietrzne wyczyny błotniaka stawowego należącego do jastrzębiowatych, na ścieżce Długa Luka, w formie 400-metrowej kładki, na największym niemalże bezkresnym tak zwanym niskim torfowisku.
Warto znaleźć też czas i sposób, aby posmakować przepysznego lokalnego jedzenia, na przykład dań obiadowych w oberży w Goniądzu na ulicy Kościuszki, czy serów z gospodarstwa na ulicy Dolistowskiej albo na słodko sękaczy i mrowiska z cukierni w Suchowoli na ulicy Młodych, zaliczając przy okazji geometryczne centrum Europy w tym miasteczku.
Przyszedł czas, aby trochę dokładniej omówić bogactwo przyrody i zanim zacznę, to chciałbym jeszcze poruszyć jedną kwestię. Te bogactwo nie należy myślowo ograniczać tylko do granic Parku Narodowego, ale tak samo do rozległych przylegających pięknych terenów wiejskich, tutaj jeszcze nieskażonych ludzką cywilizacją, bezmyślną degradacją, charakterystyczną dla pozornie nowoczesnej polityki rolnictwa, nastawionej na krótkowzroczny szybki zysk, osiągany prostackim postępowaniem. Ogólnie na tle Polski całe Podlasie stawiałbym za wzór w dążeniach osiągania harmonii życia człowieka, w zgodzie z przyrodą i sobą samym. Oczywiście istnieją zagrożenia, że i tutaj dotrze ogólnoświatowa patologia bezmyślnego niszczenia środowiska, stąd apeluję o aktywność ukierunkowaną na szczególną ochronę tych terenów. Jeśli tego nie zrobimy, to już nie będzie gdzie prawdziwie wypocząć, zgodnie z prawdziwą naturą człowieka, którą zabija ślepe podążanie za wszelakimi udogodnieniami cywilizacji. Wracając do zapowiedzianego omówienia walorów przyrody, rozległość obszaru, jego pierwotność i odmienność sprawiają, że w Dolinie Biebrzy zachowała się specyficzna fauna, w dużym stopniu związana z naturalnymi ekosystemami bagiennymi i wodnymi. Stwierdzono tu obecność 48 gatunków ssaków, m.in. 10 gatunków nietoperzy. W twierdzy Osowiec obserwowano największe w Polsce północno-wschodniej skupiska kolonii zimujących nietoperzy. Wśród drobnych ssaków uwagę zwraca pospolitość i wysokie zagęszczenie nornika północnego, świadcząca o specyfice środowisk bagiennych. Znajduje się tu największa w kraju ostoja łosia. Z pozostałych ssaków na uwagę zasługują wilk, wydra, bóbr. W Kotlinie Biebrzańskiej obserwowano 300 gatunków ptaków, w tym blisko 200 gniazdowało nad Biebrzą. Dolina Biebrzy jest najważniejszą ostoją dubelta, kropiatki, orlika grubodziobego, rybitwy białoskrzydłej i derkacza w Europie Środkowej i Zachodniej. Dla kilkunastu kolejnych gatunków jest najważniejszą krajową ostoją lęgową. Biebrza jest też ważnym przystankiem dla migrujących siewkowców, kaczek, gęsi i żurawi. Dlatego też Dolina Biebrzy została uznana przez BirdLife International za ostoję ptaków o randze światowej. Biebrzański Park jest też na liście obszarów Konwencji Ramsarskiej. Ichtiofauna dorzecza Biebrzy liczy 30 gatunków ryb oraz wielką rzadkość – minoga ukraińskiego, gatunku charakterystycznego dla wschodniej części Morza Czarnego. Liczebność i biomasa ryb jest tu znacznie wyższa niż w innych nizinnych rzekach Polski.
Stwierdzono obecność 5 gatunków gadów oraz 12 gatunków płazów. W grupie bezkręgowców stwierdzono ponad 700 gatunków motyli, 450 gatunków pająków, wśród nich 10 gatunków znanych tylko stąd, poznano ponad 500 gatunków chrząszczy.